Żeby wygrywać w szachy, trzeba umieć atakować, można wygrywać też przypadkiem, no ale nie o to chodzi. Wiadomo, że lubimy mieć kontrolę nad wydarzeniami, wiedzieć, że wygrywamy. Tak naprawdę każdy szachista zna to uczucie. Można też wygrać partię po wielu błędach rywala, ale wtedy też ta radość jest dużo mniejsza, to poczucie spełnienia jest dużo mniejsze, dużo słabsze. Tak się składa, że ostatnio popełniłem bardzo kompleksowy kurs ataku na króla. Link w opisie, jeżeli oglądasz ten film dość szybko po premierze, to może załapiesz się jeszcze na fajną promocję, zachęcam do skorzystania. Natomiast stwierdziłem, że skoro mam już przerobione tak dużo materiału, to dlaczego nie miałbym się podzielić z nim moją ukochaną widownią na YouTubie. Wybrałem pięć moich ulubionych ataków na króla. Niekoniecznie są to historycznie najpiękniejsze ataki, chociaż wydaje mi się, że mogą do tego pretendować. Natomiast są to moi faworyci z różnych względów i zaczynamy. Pierwszy przykład pochodzi z partii Morozevich kontra Rowson. Jeden z komentujących ostatnio na YouTubie prosił o przykłady z partii Morozewicza. Rozumiem, dlaczego, to bardzo kreatywny gracz. W tym momencie już du- na dużo niższym poziomie, ale swego czasu obijał się o ranking dwa tysiące osiemset. Bardzo mało mu brakowało, żeby ten ranking osiągnąć. Naprawdę jeden z bardziej kreatywnych graczy, bardzo energetycznie grających na, na przełomie dwudziestego dwudziestego pierwszego wieku. Jeszcze w dwudziestym pierwszym wieku na początku był w ścisłej światowej czołówce. Mamy przykład z partii, w której oba króle stoją na przeciwległych skrzydłach, atak przy różnostronnych roszadach, można powiedzieć. W takich sytuacjach często o sukcesie decyduje to, które pionki dojdą szybciej do formacji obronnej przeciwnika, żeby ją rozszarpać, żeby po prostu dobrać się do króla przeciwnika, żeby otworzyć linie przekątne dla naszych figur i wtedy możemy kontynuować atak z wielką mocą, wykorzystując pełne możliwości naszego wojska. Morozevich wobec tego zaczyna G sześć, oczywiście G sześć, żeby dojść pionkami jak najbliżej pionków rywala, żeby je powybijać, powymieniać, może swoje oddać, wtedy też zrobi się miejsce dla figur do ataku. Grający czarnymi arcymistrz ze Szkocji Jonathan Rowson zagrał H sześć, inne ruchy też były możliwe, niekoniecznie lepsze. Morozevich w tym momencie moim zdaniem nietrudną, ale bardzo estetyczną kombinacją się tutaj popisał. Goniec bije H sześć. Bicie gońca jest bardzo złym pomysłem, bo białe biją pionka na H sześć, dając jednocześnie mata. Więc tak też arcymistrz ze Szkocji oczywiście nie zagrał. Zbił e, zamiast tego pionka na E cztery i tutaj Morozevich kontynuuje w bardzo modelowym, można powiedzieć, stylu, ponieważ wprowadza ostatnią praktycznie figurę do gry, czyli wieżę stojącą w tym momencie na G jeden. Dwie wieże stoją obok siebie, wspierają pionki stojące na liniach G i H. Wiadomo, że jak pionki ruszą do przodu, to nic ich nie powstrzyma.
I to też się stało. E trzy, hetman bije E trzy, czarne D pięć próbują spowolnić ten atak, blokując białopolowego gońca białych. To ma sens, ale jest już po prostu za późno. I zobaczmy, jak ten ekspert od ataku, Rosjanin Morozevich, dobił się do pozycji przeciwnika. Goniec G siedem, król bije G siedem i H sześć. Dwa stojące obok siebie pionki na szóstej linii. Jeżeli są połączone, to są właściwie silniejsze od wieży. To bardzo ważna lekcja strategiczna i niekoniecznie albo nie tylko w końcówkach można tę regułę stosować. Natomiast te pionki poszły jeszcze dalej. Król F sześć, właściwie wymuszone cofanie się byłoby dla Rowsona właściwie tylko wyrokiem. Przykładowo po król G osiem można dość szybciutko dostać mata, H siedem, król H osiem, G siedem. Jakże rzadko zdarza się taki obrazek, naprawdę z, praktycznie wyłącznie z tego powodu jest to moje, jedno z moich ulubionych, jeden z moich ulubionych przykładów na atak na króla. W związku z tym, że odejście na ósmą linię byłoby złe, Rowson poszedł królem do przodu, ale to zawsze jest bardzo dużo, bardzo duże ryzyko, wręcz no, oczekiwania na wyrok w tym momencie. Białe G siedem pchają pionka do przodu, D bije C cztery i co ciekawe, Morozevich nie bije tej wieży, tylko idzie pionkiem na linię siódmą, pionkiem H. Gróźb w tym momencie nie ma czasu, żeby wymieniać. Grozi promocja jednego pionka, drugiego pionka, być może obu. Teoretycznie możliwa byłaby sytuacja, gdzie białe mają aż trzy hetmany na szachownicy. Można to sobie dość prosto wyobrazić. Do tego mamy ciężkie figury w akcji, hetman, dwie wieże. One same z siebie byłyby w stanie wygenerować końcowe groźby matujące. I takim oto sposobem Morozevich wygrał partię. Naprawdę warto znać te techniki. Zobaczmy przykład numer dwa. Jest to jedna z partii tak zwanych nieśmiertelnych. Polak yy, grający czarnymi Akiba Rubinstein. Yy, absolutnie zawodnik ze ścisłej światowej czołówki w najlepszych swoich latach życia, yy, przez wielu uważany za najlepszego zawodnika yy, w roku tak zwanym rubinsteinowskim. Yy, I Rubinstein grający czarnymi gra tutaj ruch goniec B sześć, rozpoczyna atak z dystansu, to też bardzo ważne, bo tutaj zobaczymy dużo figur, które wjadą praktycznie znienacka do pozycji białych w sam środeczek. Dwa gońce, jeżeli stoją na sąsiadujących ze sobą przekątnych, mogą naprawdę zrobić rywalowi brzydkie kuku. Król H jeden i Rubinstein decyduje się na bardzo mocne uderzenie, skoczek G cztery. Zupełnie niespodziewane. Skoczek wydawało się, że był atakowany i niekoniecznie widoczne z daleka jest takie posunięcie, gdzie skoczek idzie do ataku zamiast się wycofywać. Jest to taktycznie uzasadnione tym, że po hetman bije G cztery czarne po prostu kasują gońca na D trzy.
Można by na przykład zbić też pionka na H siedem, mówiąc fajnie, że ty tu, tutaj sobie policzyłeś, natomiast ja ci zagram wtrącone posunięcie, zbiję pionka, natomiast tutaj Rubinstein mógłby z tego gońca zbić i po hetman G cztery, wieża D dwa właściwie partia jest bliska rozstrzygnięciu, atak na pionka na G dwa i na gońca na B dwa powinien być decydujący. Białe na pewno tutaj tracą materiał, niezależnie od tego, że chwilowo czarny król jest taki troszeczkę wyeksponowany, to jest zupełnie nieistotne, ponieważ jedną figurą białe partii nie wygrają. Przejdźmy natomiast do tego, co się wydarzyło rzeczywiście w partii. Grający białymi Rotlewi zagrał goniec E cztery, żeby zneutralizować czarnego gońca stojącego na polu B siedem. Jest to zrozumiałe. Natomiast Rubinstein kontynuuje atak w bardzo mocnym stylu. Hetman H cztery, grozi mat na H dwa, wymuszone jest posunięcie jednym z pionków. Rotlewi wybrał pionka G, pionek H też mógł iść do przodu, natomiast niekoniecznie byłaby to lepsza opcja. I to, co się za chwilę wydarzy, to przeszło, to, co się wydarzyło, to przeszło do historii szachów <clears throat> jako jedna z piękniejszych partii w historii, aż głos mi się tutaj <clears throat> nieco popsuł. Rubinstein ofiaruje figurę za figurą, rozpoczynając od wieży, chociaż tak naprawdę to jest ofiara hetmana, bo hetman stojący na H cztery może być zbity i Rotlewi zachował się, można powiedzieć, honorowo. Dzięki, że tak zagrałeś, gościu, bo y, dzięki tobie zobaczyliśmy, jak można przepięknie kontynuować atak. Rotlewi bije hetmana, a Rubinstein nie zwalnia, nie cofa się. On już wiedział oczywiście, że musi iść all in do końca, żeby ten atak przeprowadzić. Y, pomimo tego, że pod biciem jest wieża i goniec, on jeszcze jedną figurę atakuje, żeby już totalnie rywalowi zamieszać w głowie. Wieża D dwa i tak naprawdę białe nie mają komfortowego bicia. Przykładowo, gdyby poszło bicie skoczka na G cztery, to po goniec bije cztery, wieża F trzy. Tu uwaga, wieża bije F trzy, nie goniec, co wydawałoby się bardziej naturalne. Bicie wieżą grozi mat na F jeden, bo tutaj podwójny szach kończyłby partię z uwagi na to, że czarny, yy, czarne figury no, atakowałyby jednocześnie króla, król musiałby uciec, jednocześnie nie mógłby uciec, więc partia byłaby zakończona. No, jeżeli białe to zbiją, to oczywiście goniec bije F trzy i mamy finish. Także tak grać nie można było. Bicie wieży na D dwa nastąpiło, zaraz to sobie zobaczymy. Po goniec C trzy wcale białym nie żyłoby się lepiej. Wieża bije E dwa, grozi mat na H dwa, grozi goniec bije E cztery też z kończącymi uderzeniami. To tylko kwestia kilku ruchów. W partii po wieża D dwa nastąpiło hetman bije D dwa, także Rotlewi przyjmuje kolejne ofiary, goniec bije cztery, szach. Białe mają właściwie hetmana przewagi, ale cóż z tego, skoro muszą teraz tym hetmanem obronić się przed szachem. Hetman G dwa, ale uwaga, Rubinstein nie bije tego hetmana, zamiast tego przestawia wieżę w bardzo niebezpieczną pozycję względem białego króla. Wieża H trzy grozi bicie pionka na H dwa z matem. Wykorzystujemy jednocześnie to, że hetman biały na G dwa jest związany przez gońca na E cztery Niesamowita, wręcz niewyobrażalna koordynacja czarnych figur, ale takie rzeczy się dzieją, jeżeli każda figura jest aktywna, jeżeli one grają we wspólnym celu. E, gońce, tak jak mówiłem, na tych mm, sąsiadujących ze sobą przekątnych zrobiły tutaj genialną robotę. W partii nastąpiło jeszcze bicie gońca na E cztery i po wieża bije H dwa Rubinstein wygrał w naprawdę fenomenalnym stylu, to trzeba podkreślić. Przejdźmy do kolejnej partii. Jest to jedna z moich ulubionych partii e, atakujących. Kasparov, absolutnie mój faworyt, to był mój mistrz świata, e, grający z Topalowem w słynnym turnieju w Wijk aan Zee w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. W tej oto pozycji Kasparov decyduje się na uderzenie, które przeszło do historii. Ofiara wieży, wieża bije D cztery. Topalov masa myśli na pewno bić, nie bić, próbował to policzyć. Kasparov go przeliczył w ogóle bez żadnego podjazdu i nie będę tutaj wchodził w, w detale, w ruchy, które można było zagrać, które trzeba było zagrać, bo sama linia, którą zobaczymy, będzie skomplikowana, a co dopiero podwarianty, te podwarianty oczywiście w kursie omawiam bardzo szczegółowo. Topalov popełnił błąd, przyjął tę ofiarę, natomiast no, ciężko nie bić, taka ofiara kusi po prostu, żeby mieć tę wieżę przewagi. Tutaj Kasparov zagrał kolejny fenomenalny ruch, dwie wieże w dwóch ruchach z rzędu ofiaruje wieża E siedem. Motyw polega na tym, że po biciu wieży, które nie nastąpiło, białe biją na D cztery, król B osiem jedyny, hetman B sześć szach i po goniec B siedem decydujący atak skoczek C sześć, związany jest goniec, szach królowi, króla osiem, hetman A siedem mat. W ten oto sposób Kasparov wygrałby pomimo ofiary dwóch wież. Tak nie poszło w partii. Zamiast tego po ruchu wieża E siedem Topalov zwiewa królem i to w podskokach. I po hetman D cztery idzie jeszcze dalej. Król bije A pięć. Kasparov tutaj kontynuuje z wielką mocą. B cztery szach, króla cztery. Gdzie ten król czarny zawędrował? Chwilę temu widzimy go na B osiem, teraz na A cztery. Przecież wystarczy wstawić hetmana na B trzy i to jest mat. I tak też Kasparov próbował to wykończyć. Hetman C trzy. No, trudno się broni takie pozycje. I pomimo tego, że Topalov naprawdę walczył jak lwica o swoje młode, popełnił tutaj jednak kilka niedokładności i przez to pewnie przegrał. Hetman bije D pięć, to się wydaje dobre. Wieża A siedem, pomysł polega na tym, żeby zbić albo pionka na A sześć z matem od razu, albo też ewentualnie sprowokować czarnego hetmana, żeby po-, być może poszedł, e, nie wiem, na D sześć i wtedy drugi mat ten, tym hetmanem na B trzy, e, miałby miejsce. Topalov gra precyzyjnie w tym momencie. Goniec B siedem, broni pionka na A sześć, oddaje gońca, kupuje sobie czas. Tu oczywiście bicie, e, hetmanem na B siedem przegrywa od razu, bo mat na B trzy, czyli coś, co już wcześniej zaanonsowałem.
Po wieża bije B siedem, Topalov zagrał hetman C cztery, podobno to było niedokładne, nie mnie to oceniać, znaczy mnie, ale nie w tym filmie, żeby go nie przedłużać aż za mocno i tak myślę, że będzie długawy. Kasparov bije skoczka na F sześć i grozi biciem pionka na A sześć z matem. Być może można było tutaj jakiś kontratak przeprowadzić wieża D jeden, ale to byłby tylko jeden szach tak naprawdę na początku. Król sobie odszedłby na B dwa i białe nie mają tutaj jakichś takich wielkich problemów ewidentnych. Wobec tego Topalov zagrał w wabank, można powiedzieć. Zbił pionka na A trzy, grożąc matem na D jeden. Król nagle przeistacza się w figurę atakującą. No niestety nie do końca tak było. Tutaj Kasparov policzył to już do końca, mimo tego, że to jest jeszcze, no tak naprawdę jesteśmy w ruchu trzydziestym pierwszym, partia potrwała jeszcze trzynaście. On to podobno wszystko policzył. Szach na A sześć, król B cztery, C trzy, wtrącony szach, zupełnie niespodziewany pionek. Sprzed króla idzie do przodu, białe ofiarują już wszystko, co mają, po to, żeby kontynuować inicjatywę, dawać szachy, stwarzać groźby. I tak właśnie należy przeprowadzać atak. Król bije C trzy, hetman A jeden. Gdzie ten hetman polazł do rogu? Przecież no tak nie wolno grać, ten hetman źle tu stoi, właśnie bardzo dobrze. E, I, i to czarne mają duże problemy, muszą się gęsto tłumaczyć. Topalov idzie do przodu królem na D dwa, inne opcje byłyby tylko gorsze. I tutaj szach na B dwa hetmanem, król D jeden i przepiękny ruch, który z daleka właściwie no, każdy by przeoczył, ale nie Kasparov. Goniec F jeden. Bicie gońca przegrywa z uwagi na to, że dajemy szacha na C dwa, król E jeden, wieża E siedem, hetman E dwa jedyne i bijemy hetmana, kończąc partię. Wobec tego Topalov zdecydował się na zagranie wieża D dwa, jest to ruch jedyny i w tej oto pozycji Kasparov przepięknym odciągnięciem potraktował swojego bułgarskiego przeciwnika. Wieża D siedem. Wieża na D dwa jest związana, nie może bić białego hetmana. Podbiciem jest z kolei hetman na C cztery, też ta wieża na D dwa, wszystko właściwie u czarnych wisi i białe przechodzą do zwycięskiego ataku. Wieża D siedem, goniec bije C cztery, B bije C cztery, hetman H osiem, reszta to już jest tak naprawdę dobijanie rywala. Wieża D trzy, hetman A osiem, precyzyjnie gra Kasparov, ale tak naprawdę nie ma to znaczenia z perspektywy tematyki tego filmu. Panowie zagrali jeszcze kilka ruchów i tutaj Topalov się poddał, wiedząc, że przewaga materialna białych będzie wystarczająca do zwycięstwa. Naprawdę jedna z moich ulubionych partii, a na pewno Kasparowa. To natomiast jest niesamowity przykład na to, jak można atakować w sposób oderwany od rzeczywistości i jakichkolwiek reguł gry w szachy. Partia Short kontra Timman, dla mnie jeden z przykładów, który każdy znać musi, ponieważ w tej oto pozycji wydaje się, że białe stoją maksymalnie, że, że nie da się już zrobić progresu. Skoczek na F trzy związany, nie można nim pójść do przodu, bo mata na G dwa można ober-, Moż-, można zebrać, można oberwać matem. Hetman, obie wieże już stoją właściwie w taki sposób, że ciężko je poprawić, ciężko uczynić je jeszcze bardziej aktywne i Short nagle wpada na genialny wprost pomysł. Przecież ja mam jeszcze jedną figurę, mam króla. Co by się stało, gdybym ja tym królem poszedł z, z pola G jeden na pole H sześć? Takim oto y, manewrem wygrałbym właściwie partię, bo mat na G siedem byłby nieuchronny i to też Short zrobił. Król H dwa, niczym się nie przejmując, idzie do przodu królem. Timman, też bardzo silny arcymistrz z Holandii, wieża C osiem, właściwie nie wie, co się dzieje, a Short do przodu, król G trzy, wieża E osiem, nie ma co grać czarnymi, król F cztery i ten król tak poszedł sobie do przodu. W tym momencie czarne poddały się z uwagi na to, że po goniec bije D siedem, następuje król H sześć i mat na G siedem. Ruch typu król H siedem pozwoliłby białym na zbicie pionka na G sześć z uwagi na to, że ten na F siedem jest związany i, i tak naprawdę partia zakończyłaby się za kilka ruchów. Ten król i tak by wszedł na H sześć i za chwileczkę zobaczylibyśmy mata. I naprawdę genialny wprost sposób kontynuowania ataku, wykorzystując własnego króla, to się nigdy nie zdarza. Nie znam chyba kolejnego takiego przykładu, który pokazałby, jak dobrze król może być wykorzystany w ataku. Ostatni przykład, który chciałem pokazać, ten pochodzi z partii Duda kontra Giri, druga polska partia nieśmiertelna. To, co wyczynił tutaj Jan Krzysztof Duda, e, zasługuje naprawdę na wydrukowanie, zawieszenie w ramce i powieszenie na ścianie Polskiego Związku Szachowego, a i być może i Światowej Federacji Szachowej. Nie bójmy się tego, ponieważ Polak naprawdę zasługuje na wszelkie brawa i, i podziw ze strony kibiców. To, co on tutaj zrobił, zresztą zobaczcie. Wieża G siedem, ofiara wieży po to, żeby wyciągnąć króla Giriego do przodu. Król bije na G siedem i F sześć. Cofanie się królem e, mogłoby nastąpić, ale też przegrywa na przykład król G osiem, szach na H siedem gońcem, e, król H osiem, bicie przegrywa, bo tam hetman na H pięć i za chwileczkę koniec. Więc po król H osiem, szach na G sześć i również tutaj partia kończy się matem, tym razem skoczkiem, całkiem zgrabny mat. Na szczęście, na szczęście Giri to wszystko pobił, poszedł do przodu jak dzik w żołędzie, ale niestety został tam zmasakrowany w tym lesie. Król H sześć, Duda, skoczek G cztery, wyciąga króla do przodu, król G pięć i następuje uderzenie fenomenalne, po prostu no brak słów, brak słów na takie gwiazdorskie szachy. Hetman F pięć, ofiara hetmana, jedna z moich ulubionych naprawdę w historii szachów, a widziałem ich sporo. Skoczek bije F pięć, wieża bije F pięć i pomimo tego, że Duda w głębokim deficycie materialnym, to te trzy figury, wieża, skoczek, goniec, no i kilogram pionków na dokładkę, e, Właściwie wygrywają białym partię. Król bije G cztery to oczywiście zbyt duży apetyt czarnych. Po H trzy partia skończyłaby się w bardzo efektowny sposób. Zamiast tego Giri cofa się królem na G sześć i tutaj forcing. Wieża E pięć szach, król F siedem, wieża E siedem szach, król G osiem, skoczek H sześć, król H osiem, wieża H siedem, białe dają mata. Forsownie wszystko poszło od tej ofiary wieży na G siedem. Cieszę się, że mogłem podzielić się tymi oto przykładami. Daj proszę znać, który z nich jest dla Ciebie najpiękniejszy z tych wszystkich. Wystarczy wpisanie numerka, ewentualnie dodanie jeszcze kilka słów komentarza. Może napisz, jakie wrażenie estetyczne ten dany przykład miał, jaki wpływ na Twoją karierę szachową, gdzie byłeś, byłaś, gdzie, kiedy pierwszy raz go zobaczyłaś. Być może właśnie oglądając ten filmik bardzo mnie to ucieszy. Dziękuję bardzo za oglądanie, to była ogromna przyjemność, żeby móc podzielić się takimi fajerwerkami na szachownicy.